W programie Biznes to ludzie, w którym rozmawiamy z zaproszonymi gośćmi o nowoczesnym przywództwie, witają Państwa Jacek Bełdowski
i Romeo Grzębowski. Dzisiaj naszym gościem jest Katarzyna Gaweł, Head of Diversity, Equity and Inclusion w firmie Ringier Axel Springer Polska.
Tak jest, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kasiu, zaprosiliśmy Ciebie do naszego programu, bo jesteś liderką z pasją. Jesteś też aktywną postacią zabiegającą o równy głos kobiet i mężczyzn w mediach i w biznesie. Jesteś też ekspertką od takich tematów jak właśnie różnorodność i inkluzywność.
Jestem, to prawda. Czasem zbyt aktywnie nawet zabiegającą.
Okej, dziękujemy Ci, że przyjęłaś nasze zaproszenie. I chcielibyśmy trochę tradycyjnie w naszym programie zaprosić Cię do wylosowania pytania niespodzianki. Mamy tutaj takie, sami nie wiemy, co tutaj będzie, więc wybierz kartę.
Ja przeczytam.
Okej, nie patrzę, nie patrzę.
Pytanie. O, a propos. Jakie elementy kultury w Twojej firmie powodują zaangażowanie ludzi?
Sami ludzie na pewno. To mówią sami ludzie, że przychodzą do nas, odchodzą, ale później wracają do nas dzięki temu, że pracują w niej tacy, a nie inni ludzie. Ale na pewno też taka swoboda, otwartość. Bardzo ważna jest dla nas misja, bo jesteśmy firmą mediowo-technologiczną, my wspieramy w niezależnych decyzjach i czujemy tę siłę, ale też odpowiedzialność mediów idącą za tym, o czym mówimy. I na pewno taki rozmach, bo mamy bardzo dużo marek, to jest Onet, Fakt, Newsweek, Forbes, Forbes Women, Ofeminin, więc ten rozmach powoduje, że ludzie u nas mogą się rozwijać, przechodząc z działu do działu. Więc to wszystko powoduje taką chęć, motywację do pracy, bo mamy bardzo dużo pracowników, pracowniczek, którzy pracują u nas bardzo długo.
Okej. To jest program o przywództwie, więc chcemy trochę poznać twoje poglądy na ten temat, więc zaczniemy od takiej szybkiej wymiany kilku pytań otwierających na ten temat. Więc prosimy cię o zwięzłą odpowiedź, czasami dokończenie zdania. Więc pierwsza akcja: liderem czy liderką trzeba się urodzić, czy można się tego nauczyć?
Zdecydowanie można się nauczyć. Mogę rozwinąć.
Krótko.
Ja uważam, że kwestia jakichś talentu czy genów to jest może 1% i reszta to tak naprawdę jest kwestia chęci. Jeżeli chce się być liderem, liderką, jeżeli lubi się ludzi, lubi się z nimi pracować i pracuje się nad sobą, to i się rozwija, ma się autorefleksję, to z pewnością można się tego nauczyć.
Okay. Drugie pytanie. Jako liderka ciągle uczę się.
Ciągle uczę się zarządzać swoimi emocjami, bo ja mam bardzo dużo pasji, tak jak powiedzieliście na początku, ale też związane z tym emocji i nie sztuką jest nie mieć emocji, bo to jest naturalne, to ważne, żebyśmy mieli emocje, jesteśmy ludźmi, ale sztuką jest je odpowiednio wyrażać.
Okay. A jak ktoś w pracy, w biurze opowiada kawał o blondynce, to?
Teraz już się śmieję. Kiedyś się denerwowałam i złościłam, ale wynikało to z bezsilności. Natomiast teraz już nie czuję bezsilności. Teraz po prostu się śmieję i ewentualnie odbijam piłeczkę.
Zmiana przekonań następuje wtedy, gdy?
Gdy ma się autorefleksję. Gdy chce się zrozumieć siebie i innych, akceptować innych, akceptować różnorodność. Natomiast jest to bardzo trudna zmiana. To jest chyba najtrudniejsza zmiana.
Tak, coś o tym wiemy, działając w branży zmiany przekonań.
No właśnie.
Moja gafa liderska z ostatnich czasów.
Ostatnio udało mi się uniknąć, natomiast znowu powrócę do tego, bo w domu często mówiono o mnie kiedyś, że jestem małą kulką gniewu. I ja już teraz wiem, bo dużo nad sobą pracowałam, że to była właśnie kwestia bezsilności. Denerwowałam się bardzo kiedyś i miałam taką wpadkę już z moim byłym szefem, że po raz kolejny mi gratulował w tych samych słowach i ja się zezłościłam, że to są znowu te same słowa, że to nie jest prawdziwe docenianie, że na pewno nie było to takie perfekcyjne i no, nakrzyczałam na własnego szefa, prezesa prezesów, <laughs> więc no tak, tak.
Za to, że cię chwali. Dobra.
Okej, odważnie.
Nóż otwiera mi się w kieszeni, kiedy?
Kiedy słyszę tak zwany mansplaining, to znaczy jak, no niestety jest to związane z płcią, kiedy mężczyzna tłumaczy mi rzeczy takie na przykład bazujące na swoich przekonaniach czy stereotypach, że no wiesz, no kobiety nie potrafią czytać map, więc ja ci wytłumaczę.
Mhm. Okay.
Okej. Różnorodność i inkluzywność kosztuje?
Kosztuje, natomiast to nie jest kwestia finansowa, to jest kwestia czasu. Czasu, chęci zrozumienia, słuchania i takiej i przywództwa. Także kosztuje oczywiście, ale to tak jak każda inna kwestia rozwojowa.
Okej. Zmierzamy powoli do tego tematu różnorodności i inkluzywności i chciałem trochę podzielić się taką definicją, którą częściowo słyszałem, trochę zmodyfikowałem. Powiedz mi, czy to jest dobry kierunek, czy to nie jest jakaś zupełnie kula w płot. Otóż czym się różni różnorodność od inkluzywności i przynależności? Tak brzmi pytanie. I różnorodność jest wtedy, kiedy zapraszamy różne osoby na wspólną kolację.
Inkluzywność jest wtedy, kiedy wspólnie gotujemy. A poczucie przynależności pojawia się, gdy wspólnie organizujemy imprezę i mamy wpływ na wybór menu.
No nie do końca. Bo po pierwsze różnorodność, równość, inkluzywność ma nam dawać poczucie przynależności, a mamy taką potrzebę chociażby zgodnie z piramidą potrzeb Maslowa, to jest trzecia od dołu potrzeba. Każdy człowiek potrzebuje przynależeć do jakiejś społeczności, do organizacji. Jesteśmy po prostu istotą stadną. Więc te trzy składniki mają nam dawać poczucie przynależności. Natomiast różnorodność, sami dla siebie nie jesteśmy różnorodni, tak? To jak ja jestem sama w domu i nie mam nikogo w okolicy, to po prostu jestem ja, Kasia, blondynka, nie wiem, 45 plus, mama. Natomiast różnorodność pojawia się na przykład na takim spotkaniu, tak? My się spotykamy, już widzimy, no różnimy się płcią, różnimy się wiekiem, różnimy się doświadczeniem, historią, nie wiem, sytuacją rodzinną, może kulturą, na pewno miejscem urodzenia, chociaż no nic nie jest oczywiste. Więc różnorodność to są takie cechy, które nas różnią, które mogą być takimi trochę supermocami, tak? No bo ja mogę skorzystać z tego, jakie jest wasze doświadczenie, jaka jest wasza sytuacja rodzinna, czy chociażby z tego, że jesteście mężczyznami, możecie mieć inny punkt widzenia na dany temat. Równość to już jest nasz świadomy wybór, jak będziemy traktować ludzi i też nie mylmy równości ze sprawiedliwością, tak? Bo równość polega na tym, że każdy z nas ma inne supermoce i świetnie ostatnio mówiła, prowadziłam taki wywiad z Suzaną Romancową w najnowszym Forbes Women i ona mówiła, że na przykład mając superbohaterów, nie wiem, wiadomo, że nie Spider-Man świetnie się wspina, ale już na przykład dla Hulka, jak mają pokonać jakąś górę, może to być trudniejsze, tak? W związku z tym teraz co zrobić, żeby oboje mieli równe szanse, żeby się wspiąć na tę górę, tak? No i Spider-Manowi w tej sytuacji nic dodatkowego nie trzeba, ale Hulkowi na przykład przydałyby się, nie wiem, specjalne buty, które by mu pozwoliły w takim samym tempie się tam wspiąć. I o to chodzi w równości, żebyśmy mieli wszyscy równe szanse na starcie, mając ten sam cel do osiągnięcia, tak żeby nikogo tutaj nie dyskryminować. No a inkluzywność to już jest konkretne działania, jak na przykład zapraszamy już na tę kolację, to żeby zapewnić na tej kolacji dania wegetariańskie i mięsne, tak żeby każdy czuł się włączony i czuł się przynależny właśnie do tej społeczności, żeby na przykład mógł coś zjeść, no bo wiemy, że jak nie jemy, to jesteśmy źli.
A co może być tymi butami przysłowiowymi dla Hulka?
Kwestia czasu na przykład, tak? No ktoś potrzebuje godzinę, żeby wypełnić, nie wiem, jakąś tabelkę, a ktoś inny będzie potrzebował półtorej, albo kwestia wytłumaczenia, dłuższego wytłumaczenia, co ma osiągnąć. Więc to jest bardzo, bardzo indywidualne. I to jest tak naprawdę umiejętność menedżerska i dlatego ta Różnorodność jest kwestią oczywiście przywództwa i powinna być kwestią strategiczną. U nas w firmie jest to kwestia strategiczna, jest w strategii biznesowej zamieszczona. Natomiast największy kontakt z zespołami, z ludźmi mają ich bezpośredni przełożeni, czyli menedżerowie, menedżerki. I oni najlepiej znają swoje zespoły. Ja dlatego tak kocham Blancharda, bo to on, ja od niego uczyłam się takiego przywództwa sytuacyjnego, kiedy on mówił właśnie, że w zależności od tego, na jakim etapie rozwoju jest pracownik, pracowniczka, należy zastosować inny styl zarządzania. I o to w tym chodzi.
Tak, czyli ta różnorodność w praktyce.
Tak.
Ja wrócę na chwilę do tych superbohaterów. Mam nastoletnią córkę i bardzo się cieszę, że takie wytwórnie hollywoodzkie, Disney, Marvel coraz częściej stawiają w roli tych superbohaterek dziewczyny. Ale jednocześnie mam takie wrażenie, że to trochę jest nadganianie wieloletnich opóźnień i że to wahadło się przesuwa w drugą stronę.
Tak, ja lubię bazować na cudzych doświadczeniach, bo z tego można szybciej wyciągnąć wnioski na przyszłość i na przykład w Stanach Zjednoczonych jest totalnie odwrót od kwestii różnorodności, bo oni tam przegięli w drugą stronę, bo oni się zajmowali różnorodnością głównie na przykład z punktu widzenia rasy, tak? A różnorodność, oczywiście u nas ta rasa jest jakby w mniejszym stopniu widoczna i jest potrzebna, żeby się nią zajmować. Natomiast tam faktycznie nie można się skupiać na jednym aspekcie, więc taki Netflix, bo to ja głównie korzystam z Netflixa, z mojej perspektywy przegina już trochę w drugą stronę, tak? Już na siłę próbując chociażby wprowadzić różny kolor skóry w jednym filmie, no bo nie przesadzajmy. Ale na przykład mega odkrywające dla mnie i dla moich dzieci był taki film Zostań Mikołajką. Kiedy to Mikołaj zrezygnował z bycia Mikołajem, naturalnie wszyscy mówili, że brat jego powinien zostać Mikołajem, on też nie chciał i nikt nie zwracał uwagi na jego siostrę, która bardzo chciała zostać Mikołajką. Nawet ona sama jakoś tak nie do końca widziała siebie w tej roli. Jak ona w końcu została Mikołajką, to ja z moją dwójką dzieci, z chłopcem i z dziewczynką, bo mamy i chłopca i dziewczynkę, wszyscy zrobiliśmy takie aha, to był ten aha moment, tak? Czyli każdy jednak może zostać każdym. Kwestia tylko jakichś stereotypów i uprzedzeń i chęci.
I tu się zatrzymamy, po przerwie będziemy kontynuować rozmowę. Do zobaczenia po przerwie.